To my spowodowaliśmy, że na terenach wiejskich zaczęły działać koła gospodyń wiejskich. Dzięki ustawie rządu Prawa i Sprawiedliwości trafiły do tych kół środki i koła gospodyń wiejskich zaczęły pojawiać się na wsi. Nastąpił taki renesans tych kół gospodyń wiejskich.
Z kolei politycy P S L u na dworcu w Poznaniu podsumowali obecność Polski w Unii Europejskiej i kwoty, jakie nasz kraj otrzymał w ramach różnych programów.
Polska w tym okresie od roku dwa tysiące siódmego otrzymała w funduszach europejskich dwieście trzydzieści pięć miliardów euro. Z tego <clears throat> na politykę spójności i na wspólnotową politykę rolną. I na wspólnotową politykę rolną to były siedemdziesiąt cztery miliardy euro. Na politykę spójności sto pięćdziesiąt trzy miliardy euro. Gdybyśmy to przeliczyli na złotówki, to jest ponad bilion sto sześćdziesiąt miliardów złotych. To są dwa budżety państwa.
Robert Popkowski z Suwerennej Polski mówił, że Konin powinien zostać objęty specjalną strefą energetyczną.
My jako region koniński do tego projektu się idealnie nadajemy. Strefa energetyczna ma polegać na tym, że tam, gdzie się buduje elektrownie jądrowe, elektrownie atomowe, tam powinny rozwijać się najbardziej zakłady przemysłowe, które potrzebują ogromne zapotrzebowanie na prąd. Przy tej infrastrukturze możemy pozwolić sobie na to, aby ściągnąć najlepszych takich inwestorów, gdzie prąd dla nich jest najważniejszym składnikiem produkcji.
Kampania wyborcza trwa do północy.